Czy możesz uwierzyć w tę niesamowitą akcję? Underground Grand Prix to miejsce, gdzie żyje cała niesamowitość! Czuję potrzebę jazdy w tempie, które topi asfalt. O kurczę! A zwycięzcą, prowadzącym prawdopodobnie najfajniejszy samochód, jaki te ulice kiedykolwiek widziały, jest Prać! Och, przestań. Sprawiasz, że się rumienię. Wygrałem tylko dlatego, że jestem najlepszy wszechczasów. Małe kuskie, go! Bez urazy, prawda? Mam na myśli, że wszyscy jedziemy, aby wygrać. Jechałeś świetnie, brachu. Ja po prostu jechałem jeszcze lepiej. Tej nocy, gdy meteor się rozbił, zostaliśmy przekształceni w bohaterów GooJitZu. Rozciągliwi, miękcy, gubra. Od tamtej pory rośniemy, ewoluujemy, odkrywamy historię i tajemnice Goo przez morze Gulak i z powrotem. Ścigamy się razem, płynąc w kierunku kolejnej ekscytującej zmiany w naszej Goo ewolucji. Przyszłość to Goo. Czas na GooJitZu. Jesteśmy gotowi. Naprawdę zasadzka. To jest nisko nawet jak na ciebie. Homp, chomp. Moc tsunami aktywowana. Trzymajmy to w naszych kulach, bohaterze. Chcę tylko porozmawiać. Przyszłość to Goo. Ale czy jego... Moje... Czy twoje... O czym ty bredzisz? Po prostu powiedz Blaze Guberowi, że Wilders wywołali święty rytuał Gulimpiady. Rzucamy Goo. Rękawice. Gulong, Gumlet. Wszystko doprowadziło nas do tego momentu. Tak powiedział Tuthi McBadgu, ale nie mam pojęcia, co to jest. Słyszałem o tym podczas mojej misji rozwikłania tajemnicy Go. Ale mogę powiedzieć na pewno, że to duża sprawa. Mój importanty. Myślę, że masz na myśli Gui. Importante.
Gulimpiada to główny turniej między dzikimi a bohaterami. Legenda mówi, że to decyduje, która frakcja Goo jest godna zdominować losy świata.
To brzmi
Jeśli bohaterowie wygrają, dobro zwycięży, a dzikusy muszą dołączyć do strony bohaterów lub zrezygnować ze swojego Goo.
Ale jeśli dzikusy wygrają, bohaterowie tracą swoją moc? Chaos i zło będą panować niepodzielnie. Świat zostanie zmyty wgunami terroru. Bohaterowie GooJitZu przestaną istnieć. Ha, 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 ha! Zobaczycie, coś z tego w ostatnim odcinku Niezwyciężonego Robotoma. A co, jeśli przegramy? Nie możemy przegrać, bo będziemy oszukiwać. No jasne! Jesteśmy złoczyńcami, pamiętasz? Bohaterowie GooJitZu. Czas na jedzenie. Dzikusy, wskakujcie w swoje duże, złe spodnie! Mamy trening do zrobienia. Krio. Moc. Aktywacja. Krio. Lodowy atak. Radioaktywny.
Tygrysia, moc, aktywacja. Tygrysi, atak.
Elektryczna. Burza. Tyrano. Moc. Aktywacja. Tyrano. Zniszczony. Tsunami. Łady moc. Aktywacja. Tsunami. Rozbicie. Moki Jiu-Jitsu. Jesteśmy gotowi. Witam wszystkich na Gulimpiadzie. Turniej składa się z 5 wyzwań. Każde warte 1 punkt. Drużyna z najwyższym wynikiem wygrywa pożądany tytuł prawdziwych mistrzów Goo. Niech wygrają najlepsi, super silni mutanci. O, zrobimy to, kochanie. Zrobimy. To pierwsze wyzwanie. Going Up. Pierwsza drużyna, która odzyska swoją flagę, zdobywa 1 punkt. To wszystko twoje. Bengal!
Tygrysia moc, tygrysi atak.
Nie zepsuj tego, Scorpius. Przygotuj się na radioaktywny żądło. Start! Przygotuj się na...
Tyran! Hej, to nie fair! Dyskwalifikować Wilderów! Właściwie wszyscy zawsze wiedzieli, że Wilderowie będą oszukiwać bez względu na wszystko, więc po prostu uczynili to częścią całej umowy, wiesz... Zepsute! Ci dwaj Wilderowie! Ha, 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 ha. Dobra. Robota. Następne wydarzenia! Długodystansowe uderzanie i rój celów! Rozciągnij swoją maść do granic możliwości. Bohaterowie. Punktowi.
Bohaterowie! Wynik to Wilderowie 1, bohaterowie 2. Czy mogę znowu być normalnym smokiem z Komodo, proszę? Nigdy! Mój zły plan na następne wydarzenie to pewniak! Następne wydarzenie, atak Centigunów. Bohaterowie na płytę równoważącą. Tu chodzi o równowagę. Rozprzestrzeńcie się, nie pozwólcie, aby płyta się przechyliła! I kopnijcie Wilderów Gui i Maximusa. Pokonajcie 100 zbirów, zanim czas się skończy. Zaczynajcie! Proszę, GooJitZu! Tak! Na slocie 2-0 podłoga to lawa! Na slocie 3-0 niebo to naprawdę wspaniałe Polska! Cześć! Cześć! Punkt dla bohaterów! Zdobywając 3 zwycięstwa z 5, bohaterowie GooJitZu wygrywają Gulimpię. Och, wszyscy tam jesteście, królu Reverb. Spójrz na to! Według moich obliczeń pokonali tylko 99 dzikich. Jeden z opryszków był manekinem. Niewiarygodne. To było oszustwo na światowym poziomie. Więc wynik teraz faktycznie jest remisowy 2-2. Co oznacza, że kto wygra następne wydarzenie rozstrzygające, wygrywa Gulimpiadę. Przygotujcie się na finałowe wydarzenie. Szybko jest wspaniale. Epicki! Wyścig bojowy dwóch samochodów. Dlaczego wszyscy patrzą na mnie, jakbym miał ogień na tyłku? Mamy tylko jednego kierowcę światowej klasy w drużynie. O, nie! Nie, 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 nie! Jestem facetem od głównego wydarzenia. Jestem super przystojnym, zabawnym pomocnikiem. Nie mogę znieść tej presji. Dasz radę! Oko tygrysa, rekin, kolego! Nie zawiodę cię? Kocham was tak cholernie mocno. Zróbmy to! Przytły na linię do startu. Jak tylko kopnę Joe's Gear, płetwa ogonowa. W tym głupim wyścigu cały ten świat jest nasz! Operacja śmieciowa miazga jest w toku! Załatw tego gigantycznego, kleistego gamiego.
Nic! Nie zraża tej ryby! Uwolnij. Kwakanie. Potrzebuję podwózki trochę wcześniej. Chłopaki! Mox! Tsunami! W górę! Bohaterowie GooJitZu, wygrajcie Gulimpiadę! I nie muszę już być neutralny, więc... A wasza wiara we mnie jest zbyt wielka. Naprzód! O, proszę, zatrzymywać się! Sprawiasz, że się rumienię! Więc to już wszystko. Bohaterowie wygrali na dobre, a dzikusy skończyli... Są zobowiązani honorem Kuzas, by przejść na dobrą stronę lub zrezygnować ze swojego kleju. Oczywiście wszystko to zależy od tego, czy mają jakikolwiek honor. O, tam idą. Dzikusy będą rządzić tą planetą. I nic nie możesz na to poradzić. Cóż, przynajmniej są konsekwentnie okropni. Niech rozpocznie się pierwsza rywalizacja bohaterów Goo Jit Zu Gurigami. Dobra, drużyno, czas się przygotować. Rozumiecie? Gulasu! A dobrzewne mapy. Szał Gulasu. Go okazał się władcami. Czy księżyc się zbliża?
Dobranoc, katastrofa meteorytu. Zostaliśmy przekształceni w bohaterów GooJitZu? Rozciągliwe, miękkie, klajsy. Od tamtej pory rośniemy, ewoluujemy w Go, odkrywając historię i tajemnice Goo przez Gulicy i z powrotem. Stajemy razem, gotowi na kolejny krok w naszej glowolucji. Przyszłość nigdy nie wyglądała jaśniej. Mam dość. Blazera, Gufłoda i jego drużyny, nasze Goo nie śmierdzi, którzy psują wszystkie moje doskonałe plany. Doskonałe. Inni wielcy źli sprawiają, że twoje rzeczy wyglądają trochę jak guwenalia. Nikt cię nie pytał, żądło buty! Teraz idź na dach i zainstaluj cały ten szpiegowski sprzęt. Zera, nie. GooJitZu nigdy więcej nie wykonają ruchu, o którym bym nie wiedział wcześniej. To mała pomoc. Jesteśmy tu wyraźnie zajęci. Ha, ha, ha! Co oni robią? Czy księżyc się zbliża?
Jest taki piękny.
Co się dzieje? Nie czujesz tego? To nowa gowolucja. Glowolucja. Czuję się...
Dobrze? To moja nowa pasa.
Dla... Zastanawiam się, co teraz możemy go. Jestem trochę podekscytowany, już nigdy nie będę potrzebował lampki nocnej. Weźmy tę zmianę blasku na przejażdżkę. Znudzona ekipa Goo. Tyrano, Glow, Power w górę. Triceratops Glow Power w górę. Tiger Glow Power w górę. Rock Glow Power w górę.
Błąd świecenia tygrysa.
Iskra Tyranno. Świecąca bestia Triceratopsa. Kołysz się! Błyszcz! Olśniewaj! To.
To zadanie dla naszych nowych mocy. Wzmocnij efekt. Lava Glow. Miejsce. Tyranno. Płomień lawy!
Coś jest nie tak.
Hurra! Robię jak robię wszędzie. Gu jak gu, kochanie. No cóż, gu szybciej! Blazicon potrzebuje odpowiedzi. Bangle i ja mieliśmy rację. Tabletka Gulore jest tutaj. Przemiana Glow Shifter Guvolution została wywołana przez to, co jest znane jako Goo Moon. Ta część była absolutnie guślepa. Chciałbym, żebyś to widział, bracie. Ja też, jeśli chodzi o ciemność, którą opisujesz, dzikus trafi Goo Moon imgowany mocą ostatecznej ciemności. Dzięki. Przejmiemy to stąd. Go powodzenia w następnej fazie waszej misji, bracia. Jeśli upuścisz tego ogórka, to cię gubliteruje.
Jest coś na ten temat w książce Super Goo. Och, proszę, niech to nie będzie Rave. Mam to! To najgorsze możliwe zagrożenia Goo. Świecący Wilder może pogrążyć cały świat w wiecznej ciemności. To nie w stylu Rockjaw. On uwielbia być w centrum uwagi. Poza tym nie było tu żadnych Wilderów zeszłej nocy, prawda? Heho! Scorpius, mroczny, przynosiciel. Zbyt długo stałem w cieniu mniejszych Wilderów. Wszyscy będą żyć w moim tej niekończącym się cieniu. Chyba wiemy, co dzisiaj robimy. Nigdy nie będziemy w stanie przebić się przez tyle ciemności, dlatego musimy uderzyć w jego źródło. Czy możemy się wszyscy zgodzić, że Wilderowie to najbardziej gurendys Skisbladers na planecie? Dobra, po pierwsze, to jest pokręcona, kleista sprawa Scorpiusa, a nie oficjalny plan Wilderów. Co tu robisz, krokodylugu? Po drugie, nigdy nie przejdziecie przez jego osłonę szklarniową bez mojej pomocy. Po trzecie, musicie przewietrzyć to miejsce, bo pachnie tu jak pizza z potutuńczyka. Po całym tym śmieciowym zachowaniu przez lata naprawdę oczekujesz, że będziemy z tobą współpracować? Brzydzę się tobą! Każdym kawałkiem go, jaki mam, ale jeszcze bardziej brzydzę się pomysłem przyjmowania rozkazów od Dorkeusa. Dobra, jesteś w... Bohaterowie, jesteśmy jedyną rzeczą stojącą między tym światem a wieczną ciemnością. Nie, zawiedziemy. Bohaterowie GooJitZu, Glow, Shifters. No cóż, zmieniacze światła. Czy masz latarnię przyklejoną do pleców?
Nie. Zmieniłem blask, tak jak wy.
Tak!
Moc! W górę! Nadchodzą! Radioaktywny blask. Moc w górę! Moc! W górę! Powiedziała! To z diabelskim śmiechem! Brzmi, jakby miał ogórka utkwionego w głupim gardle. Płonący blask lawy! Strumień tygrysiego świecenia! Świecący promień triceratopsa! Iskra piesztra blasku! Ty, Tireno! Kołysz się, błyszcz, olśniewaj! Zobaczmy, jak te bezużyteczne mgławice prześlizgną się przez to. Gdzie jest Rockjaw? Ten chodzący torebka obiecał, że przeprowadzi nas przez tarczę. Och, tak, tutaj jest tunel! To jak uciekłem. Nie, nie, zrobicie tego, bohaterowie. Myślicie, że teraz jest ciemno? Jeszcze nic nie widzieliście! Tak! Moc ostatecznej ciemności jest moja! Proszę, powiedz mi, że nigdy tak nie brzmiałem. To jest śmieszne. Jestem większy niż Rockjaw. Większy niż Shred, Orbitox i Brainwalk razem wzięci. Jestem Goober Wilder. Hej! Hej, czy Guzila właśnie nazwał siebie Goober? Myślę, że uważa, że to fajne połączenie. Gu i Uber. Naprawdę powinieneś był popracować nad tym gościem? Lawa rękawice drogi! Tygrys świeci, świeci! Cicho! Pomidorowy blask iskra. Triceratops! Promień! Rockjaw! Żel! To nie działa! Musimy to zrobić razem! Połączmy nasze światło w jeden promień! Jak podczas Gół Księżyca! Co? Zrobiłeś głupotę, opiekując się idiotą, który drzemał, czy co? Ultra Lava Blast! Ultra Blast! Tyranno! Bohaterowie jiu-jitsu, zmieniający blask. Pozostało tylko trochę deratyzacji. Co? Czy słońce zbliża się do niej? Jestem globem płomieni!
Kolejne wspaniałe zwycięstwo dla bohaterów Goo Jit Zu. I no cóż, Rockjaw też przypuszczam. Dzięki za pozbycie się gęsiego surfera, Blaza Gub. Teraz znowu jestem tym złym. Guba frajerzy. Ach! Widzisz, to jest dopiero złowieszczy śmiech. Krewetka. Czy wy nigdy nie słyszeliście o kremie przeciwsłonecznym? Musimy wrócić na wybrzeże, jak najszybciej. Nie uwierzycie, co znaleźliśmy. To jest głębokie, to jest super głębokie.
Bohaterowie Goo Jit Zu Stretch Strikers. Ormitox, zły gość, atak. Blaze McCloak, dobry gość, rozciągnij się. Zwycięskie selfie, Stretch Strikers, sprzedawane oddzielnie.